Czerwone słońce zachodzi za górami. Krajobraz pokryty jest pyłem, a horyzont naznaczony ostrymi skałami. 10 długich lat samotności spoczywa na tej krainie, gdzie stoi chata Jacksona Portera. Kiedyś był ważnym człowiekiem w dolinie, dziś jest jedynie cieniem, którego prześladuje przeszłość. Od 10 lat nie widział kobiety, nie czuł jedwabistej dłoni na swojej twarzy. Jego życie toczy się w monotonnym rytmie przetrwania. Ale to, co dzieje się dziś, na zawsze zmieni ten samotny świat. Osadnicy przybywają wozami na zbocze góry. Wśród nich kobieta, której biała suknia świeci jak pierwszy płatek śniegu jesienią. Pustelnik jeszcze nie przeczuwa, że to spotkanie wywoła lawinę, która zmiecie wszystko, co dotąd uważał za prawdziwe. Tam, gdzie historia spotyka się z samotnością, rodzą się legendy. To historia Jacksona i Maggie, którzy odnajdują w sobie to, z czego już zrezygnowali. Każda legenda ma swój początek. To jest początek. Wśród dzikich gór Colorado wiosną 1879 roku osobliwa karawana wspina się w górę. Koła wozów skrzypią na skalistej ścieżce, konie sapią na stromym wzniesieniu. 6 rodzin wyruszyło w drogę, aby rozpocząć nowe życie w objęciach gór. Głód, choroby i ataki Indian dziesiątkowały ich, zanim dotarli tak daleko. Teraz stoi przed nimi tylko jedna przeszkoda. Muszą odnaleźć legendarną górską ścieżkę, która prowadzi do doliny, gdzie czeka na nich żyzna ziemia i obfita woda. Na czele karawany idą Aida i Isaac Mitchell. Starsza para osadników przeprowadziła już tuzin rodzin przez góry. Teraz wyruszyli w swoją ostatnią podróż, zabierając ze sobą narzeczoną swojego syna, Maggie Blackwell. Dziewczyna nigdy nie widziała swojego narzeczonego, jedynie korespondowali ze sobą. Michael Mitchell jest żołnierzem, który za 3 miesiące kończy służbę i będzie czekał na swoją oblubienicę w umówionym miejscu. Na twarzy Maggie widać napięcie, jej niebieskie oczy niepewnie śledzą krajobraz. Nie myśli o swoim narzeczonym, ale o drodze, która jest przed nimi. Isaac zatrzymuje karawanę. Według jego mapy przełęcz jest już niedaleko, ale nie ma śladu ścieżki zaznaczonej na papierze. Jest zbyt późno, żeby zawrócić. Noc wkrótce zapadnie w górach. Aida wyciąga lunetę i patrzy w dal. Widzi dym unoszący się zza jednego z pobliskich skalnych występów. Mitchellowie decydują się sprawdzić źródło dymu. Może miejscowy mieszkaniec wskaże im drogę. Isaac i Maggie wsiadają na konie, podczas gdy Aida zostaje z karawaną. Kręta ścieżka prowadzi coraz wyżej, aż w końcu docierają do małej polany.
Na środku polany stoi prosta drewniana chata, z komina unosi się dym. Przed drzwiami stoją rzeźbione pnie, wokół starannie uprawiany ogród warzywny. Drzwi chaty otwierają się ze skrzypieniem i wychodzi z nich brodaty mężczyzna. Trzyma strzelbę w ręku, jego spojrzenie jest nieufne. Jackson Porter żyje na tej górze od 10 lat. Od 10 lat nie widział obcego, zwłaszcza kobiety. Biała, podróżna suknia Maggie niemal świeci w świetle zachodzącego słońca. Jackson na chwilę zatrzymuje się, jego oczy rozszerzają się. Twarz Maggie czerwienieje, gdy obserwuje niechlujny wygląd mężczyzny, jego podarte ubranie. Isaac wyjaśnia ich sytuację. Potrzebują pomocy, aby znaleźć drogę do doliny, zanim noc i górskie drapieżniki narażą karawanę na niebezpieczeństwo. Wzrok Jacksona przesuwa się na sylwetkę Maggie, po czym szybko odwraca głowę. Jego głos jest zachrypnięty, gdy przemawia, jakby zapomniał, jak się mówi. Jackson zgadza się im pomóc znaleźć ścieżkę, ale mogą wyruszyć dopiero o świcie. Noc jest niebezpieczna w górach, karawana musi schronić się w bezpiecznym miejscu. Pustelnik rysuje Isaacowi, gdzie można znaleźć odpowiednie miejsce na obóz w pobliskiej jaskini. Osadnik nie ma innego wyboru, przyjmuje propozycję i wraca do karawany. Maggie waha się. Nie chce zostawiać starszego mężczyzny samego, ale pozostanie z Jacksonem też jest ryzykowne. Twarz starca łagodnieje, gdy widzi dylemat dziewczyny. Zapewnia ją, że Isaac znajdzie drogę powrotną do karawany i już wyrusza za nim. Zostawia pustelnika, który z dziwnymi uczuciami patrzy za odchodzącą dziewczyną. Zapada noc. Karawana jest bezpieczna w jaskini. Płoną ogniska. Ludzie niespokojnie śpią. Maggie nie może zasnąć. Jej myśli krążą wokół dziwnego pustelnika. Dlaczego żyje sam w górach? Przed czym ucieka? Dziewczyna postanawia, że następnego dnia pozna prawdę. O świcie Jackson przybywa do obozu. Ma na sobie czyste ubranie, próbował uporządkować swoją brodę. Jego oczy szukają twarzy Maggie. Dziewczyna zauważa zmianę i coś porusza się w niej. Karawana przygotowuje się do drogi, a Jackson przejmuje kierownictwo. Pewnie prowadzi ich ścieżkami, które tylko on zna. Po drodze Maggie jedzie konno obok Jacksona. Zasypuje mężczyznę pytaniami, który początkowo odpowiada niechętnie, potem coraz bardziej otwarcie. Dowiadujemy się, że Jackson był kiedyś odnoszącym sukcesy poszukiwaczem złota, miał własną kopalnię. Potem nadeszła tragedia. Jego żona i córeczka zmarły podczas epidemii, gdy był daleko. Kiedy wrócił do domu, znalazł tylko ich groby. Ludzie obwiniali go za to, że go tam nie było. Zarzucali mu, że interesowało go tylko złoto.
Jackson nie mógł znieść oskarżeń i bólu. Sprzedał wszystko i udał się w góry, aby nigdy więcej nie musieć stawić czoła ludziom i samemu sobie. Mężczyzna milknie po zakończeniu swojej historii. Maggie obserwuje go w ciszy. W jej sercu budzi się głębokie współczucie. To nie jest litość, ale coś innego, coś głębszego. Rozpoznaje w mężczyźnie tę siłę, która pomogła mu przetrwać samotność, ból i stratę. Ta siła przyciąga ją jak motyla do płomienia. W południe karawana dociera do punktu, z którego widać już dolinę. Osadnicy wybuchają okrzykami radości. Jackson odsuwa się, jego spojrzenie jest ponure. Jego zadanie dobiegło końca. Może wrócić do swojej samotności. Maggie zauważa zamiar mężczyzny i spieszy za nim. Pyta go, dlaczego odgradza się od świata. Jackson gorzko odpowiada. Już przyzwyczaił się do samotności. Nie ma dla niego miejsca wśród ludzi. Maggie nie odpuszcza. Przypomina Jacksonowi, że pomógł im, gdy go potrzebowali. To oznacza, że wciąż potrafi troszczyć się o innych. Mężczyzna milczy, ale widać, że słowa dziewczyny trafiły do celu. Maggie opowiada też swoją historię. Jej rodzice nie żyją, nie ma nikogo poza narzeczonym, którego nigdy nie widziała. Czeka ją przyszłość pełna strachu, ale stawia jej czoła, bo wierzy, że życie to coś więcej niż przetrwanie. Promienie słońca oświetlają twarz Maggie, gdy mówi. Jackson nie może oderwać wzroku od tego widoku. Po 10 latach samotności ta dziewczyna budzi w nim uczucia, o których myślał, że na zawsze je utracił. Jego zakłopotanie rośnie, gdy Maggie dotyka jego ramienia. Dotyk pali jego skórę, ale nie odsuwa się. Karawana kontynuuje drogę w dół do doliny. Jackson podąża z nimi, mówi, że musi upewnić się, że dotrą tam bezpiecznie. Prawda jest jednak taka, że nie potrafi oderwać się od Maggie. Obecność dziewczyny wzburzyła wody przeszłości. Na powierzchnię wypływają uczucia, które uważał za dawno pogrzebane. W dolinie osadnicy natychmiast zabierają się do budowy tymczasowych schronień. Jackson pomaga im, jego ręce poruszają się szybko i zręcznie. Maggie obserwuje, jak mężczyzna pracuje. Na chwilę ich spojrzenia się spotykają, oboje zakłopotani odwracają wzrok. Aida zauważa tę niemą komunikację i zaczyna się martwić. Wie, że Maggie jest narzeczoną Michaela, a ten dziwny człowiek z gór może zagrozić zaręczynom. Wieczorem rozpalają ognisko. Osadnicy śpiewają, opowiadają historie.
Jackson siedzi na skraju ogniska jak outsider. Maggie siada obok niego, zaczynają rozmawiać. Śmiech dziewczyny rozluźnia sztywność mężczyzny. Jackson opowiada o górach, o zmieniających się porach roku, o gwiazdach. Maggie słucha oczarowana. Ten człowiek zna tajemnice dziczy, widzi rzeczy, których miejscy ludzie nigdy nie doświadczą. Noc się pogłębia, osadnicy idą spać. Maggie i Jackson wciąż siedzą przy ognisku. Mężczyzna opowiada, jak przetrwał swoją pierwszą zimę w górach, jak nauczył się polować, jak znalazł przyjaciół wśród dzikich zwierząt. Maggie chłonie każde jego słowo. Jackson uczy dziewczynę, jak rozpoznawać gwiazdozbiory, jak przewidywać pogodę po kształcie chmur. O świcie wciąż rozmawiają. Maggie jest zimno. Jackson ostrożnie przybliża się, żeby ją ogrzać. Dziewczyna nie odsuwa się. Pustelnik czuje zapach Maggie, widzi delikatną teksturę jej skóry w porannym świetle. Jego serce szaleje, dłonie się pocą. Maggie patrzy na niego, w jej oczach błyszczy dziwne światło. Przez chwilę wydaje się, że nachylają się ku sobie, ale potem kaszel Isaaca przerywa czar. Starszy osadnik obserwuje ich podejrzliwie. W kolejnych dniach Jackson pozostaje w dolinie. Pomaga osadnikom, uczy ich sztuki przetrwania. Tymczasem spędza coraz więcej czasu z Maggie. Dziewczyna chciwie chłonie słowa mężczyzny, a Jackson na nowo odkrywa, jak to jest łączyć się z kimś. Osadnicy akceptują pustelnika, są wdzięczni za jego pomoc. Tylko Aida z rosnącym niepokojem obserwuje więź, która zawiązuje się między nimi. Pewnego wieczoru Aida odciąga Maggie na bok. Przypomina jej o obowiązku, o listach, które napisał do niej Michael, o obietnicach, które sobie złożyli. Maggie broni się, mówiąc, że tylko przyjaźni się z Jacksonem, nie ma innych zamiarów. Ale w sercu wie, że to nieprawda. Jest przyciągana do dziwnego człowieka z gór, podziwia jego siłę, wytrwałość i to, jak stawił czoła swojemu bólowi. Jackson zaczyna budować. Najpierw małą chatę dla osadników, potem kolejną. Dolina powoli przekształca się w wioskę. Pustelnik nie jest już pustelnikiem, stał się szanowanym członkiem społeczności. Maggie odwiedza go każdego dnia. Pracują razem, rozmawiają. Dziewczyna czuje, że Jackson unika tematu, który zajmuje ich oboje. Co będzie, gdy Michael przybędzie? Pewnego popołudnia Maggie znajduje Jacksona samotnie nad brzegiem rzeki. Mężczyzna łowi ryby, jego ruchy są zdecydowane, celowe. Dziewczyna siada obok niego, obserwuje go.
Jackson oferuje, że nauczy ją łowić ryby. Daje jej wędkę, staje za nią, żeby pomóc. Jego ciało przylega do jej ciała. Maggie czuje bicie serca mężczyzny. Żadne z nich się nie rusza, czas jakby się zatrzymał. Potem Maggie odwraca się, jej twarz jest centymetry od twarzy Jacksona. Mężczyzna nie może już wytrzymać, pochyla się i całuje dziewczynę. Po pocałunku oboje są zakłopotani. Maggie ucieka, Jackson zostaje sam ze swoimi wątpliwościami. Tego wieczoru Maggie nie pojawia się przy ognisku. Wzrok pustelnika ciągle szuka namiotu dziewczyny, ale ten się nie porusza. Jackson nie może spać, całą noc chodzi, myśli. Rankiem postanawia wrócić w góry. Nie chce wywracać życia Maggie do góry nogami, nie chce, żeby dziewczyna z jego powodu porzuciła narzeczonego. Właśnie szykuje się do odjazdu, gdy pojawia się Maggie. Jej oczy są czerwone po bezsennej nocy. Mówi Jacksonowi, że nie może z nim pójść, ale nie może też go puścić. Mężczyzna jest zrozpaczony, nie wie, co robić. Oboje wiedzą, że sytuacja jest niemożliwa, a jednak nie potrafią się rozstać. Odpowiedź przychodzi szybciej, niż myśleli. Pewnego ranka do doliny przybywa jeździec. Ma na sobie mundur, jego twarz jest ogorzała od słońca. Michael Mitchell wrócił do domu. Maggie wita narzeczonego z mieszanymi uczuciami. Mężczyzna jest miły, troskliwy, dokładnie taki, jakim prezentował się w listach, a jednak nie czuje do niego takiego pociągu jak do Jacksona. Michael zauważa powściągliwość Maggie. Początkowo przypisuje to długiej podróży i emocjom oczekiwania, ale kiedy widzi, jak dziewczyna patrzy na Jacksona, rozumie sytuację. Michael nie jest zły. Jest żołnierzem, nauczył się rozpoznawać nieuniknione. Tego wieczoru odciąga Jacksona na bok. Nie oskarża go, nie grozi mu. Po prostu pyta, co zamierza zrobić. Jackson odpowiada szczerze. Nie widział kobiety od 10 lat, zanim Maggie pojawiła się w jego życiu. Nie chciał, żeby to się stało, ale dziewczyna wniosła światło w jego ciemność. Michael kiwa głową, rozumie. Jest żołnierzem, widział mężczyzn, którzy latami żyli na pustkowiu, widział, co robi z nimi samotność i widział też, jak się zmieniają, gdy znów łączą się z kimś. Następnego ranka Michael zwołuje osadników. Ogłasza, że nie poślubi Maggie. Serce dziewczyny ciągnie gdzie indziej, a on to szanuje. Osadnicy słuchają zaszokowany. Aida płacze. Michael zwraca się do Jacksona i mówi, by opiekował się Maggie, bo inaczej wróci i rozliczy go z tego. Pustelnik obiecuje. Michael odjeżdża jeszcze tego samego dnia. Mówi, że w armii wciąż jest dla niego miejsce. Wraca do swoich towarzyszy broni. Maggie jest wdzięczna za wielkoduszność mężczyzny, ale czuje też ciężar, jaki niesie ta decyzja.
Jackson jest zakłopotany, nie wie, jak poradzić sobie z sytuacją. Kolejne dni mijają w ciszy. Maggie i Jackson unikają się nawzajem, oboje przetwarzają to, co się wydarzyło. Osadnicy kończą budowę, dolina staje się domem. Aida powoli akceptuje sytuację, widzi, że Maggie jest szczęśliwa u boku Jacksona. Pewnego wieczoru Jackson odwiedza Maggie. W dłoni trzyma prosto rzeźbione pudełko. Otwiera je, w środku jest pierścionek, który sam wykonał z górskiego kryształu i złota, które znalazł jeszcze jako górnik. Nie klęka, nie wypowiada wielkich słów, po prostu mówi, że nie widział kobiety od 10 lat, zanim ona się pojawiła i teraz nie potrafi wyobrazić sobie życia bez niej. Maggie ze łzami w oczach przyjmuje pierścionek. Nie szukała narzeczonego, gdy przybyła w góry, ale znalazła przeznaczenie. Jackson całuje ją. Najpierw niepewnie, potem coraz pewniej. Osadnicy klaszczą, Aida się uśmiecha. Isaac występuje naprzód i oferuje, że natychmiast ich połączy. Jackson jest zaskoczony, ale Maggie zdecydowanie kiwa głową. Ślub odbywa się na miejscu, pod rozgwieżdżonym niebem. Osadnicy otaczają młodą parę, pochodnie oświetlają ich twarze. Isaac czyta ze swojej starej Biblii, jego słowa splatają się z szeptem wiatru. Jackson i Maggie patrzą sobie w oczy, wypowiadając przysięgę. Pustelnik, który przez 10 lat uciekał od ludzi, teraz przysięga, że nigdy więcej nie opuści kobiety, która przywróciła go do życia. Po ceremonii osadnicy zaczynają świętować. Grają, tańczą, śmieją się. Jackson i Maggie stoją w centrum uroczystości, ale ich spojrzenia szukają tylko siebie nawzajem. Człowiek z gór, który przyzwyczaił się do samotności, teraz czuje się nieswojo wśród tylu ludzi. Maggie zauważa to i bierze go za rękę. Razem odchodzą od tłumu w kierunku brzegu rzeki. Światło księżyca rysuje srebrną ścieżkę na powierzchni wody. Jackson i Maggie siedzą na brzegu, ich dłonie są splecione. Mężczyzna mówi swojej żonie, że zbuduje dla niej dom, piękniejszy i większy niż jego chata w górach. Maggie uśmiecha się i mówi, że nie potrzebuje dużego domu, tylko miejsca, które mogą nazwać domem. Po ślubie Jackson prowadzi Maggie w góry, pokazuje jej chatę, w której mieszkał. Dziewczyna chce zobaczyć wszystko, odkrywa każdy zakamarek. Jackson obserwuje, jak Maggie zajmuje przestrzeń, która dotąd była świadkiem tylko jego samotności. Mężczyzna wie, że chata jest za mała dla nich dwojga, ale na razie wystarczy.
Później zbudują większy dom w dolinie, blisko osadników, ale nie za blisko. Jackson wciąż ceni sobie ciszę, a Maggie to rozumie. Podczas pierwszej wspólnej nocy Maggie jest nieśmiała, Jackson cierpliwy. Oboje mają swoje lęki, ale razem je pokonują. Człowiek z gór, który myślał, że już nigdy nie będzie w stanie kochać, teraz poddaje się uczuciu. Maggie, która wyruszyła, by poślubić nieznanego mężczyznę, teraz dzieli życie z kimś, kogo los postawił na jej drodze. Migoczący ogień w chacie oświetla ich twarze, gdy zasypiają w swoich ramionach. Następnego dnia Jackson i Maggie razem oglądają wschód słońca. Mężczyzna pokazuje, gdzie znaleźć najlepsze jagody, gdzie wypływa najczystsze źródło, która ścieżka prowadzi do najpiękniejszego punktu widokowego. Maggie wszystko zapamiętuje, szybko się uczy. Jackson jest dumny ze swojej żony, widzi w niej siłę i determinację, które pomogły jemu samemu przetrwać w górach. W kolejnych tygodniach pracują razem. Remontują chatę, powiększają ogród. Maggie sadzi kwiaty, szyje zasłony. Jackson poluje, rzeźbi, buduje. Dom człowieka z gór staje się prawdziwym domem. Osadnicy czasami ich odwiedzają, podziwiają, jak miłość przekształca miejsce, które kiedyś było symbolem samotności. Pewnego wieczoru, siedząc przy ogniu, Maggie odzywa się. Mówi Jacksonowi, że spodziewa się dziecka. Mężczyzna zamiera, w jego oczach błyska strach. Cienie przeszłości powracają. Przypomina sobie córeczkę, którą stracił. Maggie wyczuwa myśli męża i bierze go za rękę. Przypomina mu, że to, co się stało, nie powtórzy się. Są razem. Razem stawią czoła wszystkiemu, co przyniesie życie. Jackson powoli się uspokaja. Obejmuje żonę, kładzie dłoń na jej jeszcze płaskim brzuchu. 10 lat temu stracił rodzinę i przysiągł, że nigdy więcej nie zrani się kochając. A jednak jest tutaj, znów kochając i będąc kochanym, tworząc nowe życie. Droga, która go tu przywiodła, była pełna bólu i straty, ale teraz wie, że warto było ją przejść. Siedząc przy ognisku, Jackson opowiada Maggie historię z lat spędzonych w górach. Mówi o samotności, ciszy, związku z naturą. Ale teraz, patrząc wstecz, widzi, że to wszystko było tylko przygotowaniem. Przygotowaniem na chwilę, gdy Maggie pojawiła się w jego życiu. Człowiek z gór, który powiedział, że od 10 lat nie widział kobiety, teraz patrzy na swoją żonę i wie, że czekał na nią całe życie, nie wiedząc o tym. Pustelnik nie jest już pustelnikiem. Znalazł towarzyszkę i razem z nią rozpoczyna nowe życie wśród gór, gdzie kiedyś tylko samotność była jego towarzyszką.
Ostatnie promienie słońca oświetlają chatę na zboczu góry. Z wewnątrz dobiega śmiech, trzaska ogień. Życie, które kiedyś zostało złamane, teraz zaczyna się na nowo. Historia, która zaczęła się od tragedii, teraz otwiera nowy rozdział. Góry strzegą tajemnicy, wiatr niesie dalej legendę. Legendę Jacksona i Maggie, którzy odnaleźli w sobie to, z czego już zrezygnowali. Pustelnik znalazł narzeczoną, narzeczona znalazła dom. A w górach, gdzie historia i samotność się spotykają, teraz kwitnie miłość.